Hej, hej! Dzisiaj poniedziałek, więc taki trochę ciężki dzień. Nie jestem z niego dumna ani zadowolona. Niestety zgrzeszyłam i już tłumaczę dlaczego i jak. I już poddałam się jednej słabości, a dzisiaj drugiej. Jednak tłumaczę ją sobie tym, że to była skrajna słabość. Um, już mówię dlaczego, ponieważ dzisiaj troszeczkę nie wyrobiłam się z obowiązkami. Miałam pojechać na zakupy, jak to w poniedziałek zwykle mam. Najpóźniej we wtorek robię zakupy. Ale skończyły mi się rzeczy, więc nie miałam zupełnie nic na śniadanie. Z tych rzeczy, które były zaplanowane w książce. Zrobiłam sobie jakieś naprawdę przypadkowe jedzenie. Wymieszałam buraki z zakwasu z czymś. Już nawet nie pamiętam, co zjadłam. Po prostu wcisnęłam, co było. Zjadłam po prostu jakąś surówkę i kawałek, w zasadzie połówkę grejpfruta. Nie skończyło się tym, że dosyć szybko zrobiłam się głodna podczas zakupów. Zagadałam się trochę z właścicielką mieszkania, bo wynajmuję mieszkanie. I troszeczkę pogadałam z nią za długo, niż miałam w planach, co spowodowało moje opóźnienie. Pojechałam do Makro na zakupy, żeby kupić dużo, dużo warzyw w miarę przystępnej cenie, chociaż mam wrażenie, że chyba jednak taniej byłoby kupić po prostu na ryneczku. I wróciłam, będąc już spóźnioną. Wróciłam i jeszcze trzeba było wszystko odkazić, żeby nie było potencjalnego wirusa na jedzeniu, umyć. I jak już przyszła pora, kiedy mogłam zacząć robić jedzenie, to już byłam spóźniona godzinę. Powinnam była zjeść o piętnastej, a zaczęłam jeść o szesnastej i skończyłam o siedemnastej dopiero. Nie zjadłam tego, co powinno być też dzisiaj na obiad, więc nie zjadłam ani śniadania takiego jak trzeba, ani obiadu takiego jak trzeba, co zresztą rano odbiło mi się wizytą w łazience, która też spowodowała opóźnienie. Więc jak już w końcu miałam okazję zjeść, to byłam już tak słaba i zmęczona, że troszeczkę traciłam grunt pod nogami. Czułam się wyczerpana, dosłownie aż wyczerpana emocjonalnie, można by powiedzieć. <laughs> Nakrzyczałam na mojego chłopaka w sumie bez powodu, więc emocje też tutaj miały miejsce. Być może jest to tylko i wyłącznie wina tego, że po prostu zjadłam za mało na śniadanie, spóźniłam się z obiadem i ogólnie mi się cały dzień diety posypał w tym momencie. Starałam się pić wodę w międzyczasie, ale jednak miałam za mało czasu na picie tej wody. Teraz jestem przed kolacją, którą tym razem mam nadzieję już ze względu na to, że mam czas, trochę odespałam i odpoczęłam, to sobie zrobię według książki i jutro wracamy na normalne tory. A teraz muszę przyznać się do grzechu mojego. Jak wróciłam, byłam głodna i jeszcze nie zaczęłam nawet niczego kroić, żadnych warzyw i tak dalej. Jedyne co zrobiłam to, to sok pomidorowy. To zjadłam kabanosa z gęsi.
Jednego dużego kabanosa z gęsi zjadłam. Ponieważ byłam głodna, a kabanos jest czymś szybkim, małym do zjedzenia. Mam nadzieję, że to się nie odbije na diecie, ale muszę się do tego przyznać, ponieważ to był mój grzech i wychodzi na to, że takie grzeszki będą się do mnie wkradać momentami. Ja będę z nimi walczyć oczywiście, ale już teraz, tak jak mówiłam, że o, jestem pewna, że dam sobie radę przez te sześć tygodni, to już wiem, że nie mogę tak mówić, bo, bo to jest kłamstwo. <laughs> Mogę nie dać rady, ale wolę się do tego przyznać i wolę unikać tego na przyszłość i w razie czego, jeżeli znowu zgrzeszę, to znowu się do tego przyznam. Joga mi dzisiaj trochę nie wyszła, byłam strasznie zastana, nie mogłam zrobić niektórych pozycji, bolały mnie one, pomimo że były już pozycjami, które robiłam. Więc mam nadzieję, że to po prostu taki gorszy dzień, a jutro będzie lepiej. Jutro już nie zgrzeszę, nie będę na zakupach, nie będę... Będę się męczyć, bo idę do ogródka. Przygotować ziemię pod pomidory, które już czekają na to, żeby je wkopać. Bo już trochę późno <laughs> jest, a one już, już rosną, więc będę musiała tam trochę popracować nad tym. No i zobaczymy, co dalej. W takim razie do następnego.